Hej, hej, witam was w kolejnym odcinku Dead by Daylight. E, Stwierdziłem, że to najwyższa pora, <laughs> żeby porobić trochę achievementów. I stwierdziłem, że zagramy sobie Demogorgonem, jako że z killerów praktycznie żadnego achievementu nie mam na te trzy podstawowe perki. E, Wybrałem sobie Demogorgona, bo po prostu dawno go nie widziałem w gierce. Też sprawa tego, że zostało to D L C wycofane, więc mało osób go ma. Okej, tam chyba widziałem chłopa. No właśnie, nawet dwóch, trzech! Będzie hit. Muszę sobie przypomnieć, jak działa dokładnie ta postać. Eee, tam ktoś uciekł, ale tutaj jest jeszcze na blisko. Pytanie, czy idziemy tam go hitnąć, czy gonimy tego dziada? Tutaj będzie nas nieźle lupował, no właśnie, ale to jest dobrze, że tą paletę szybko w miarę niszczymy. Okej, mamy pierwsze wiszenie. Eee, podnieśmy go i powieśmy na tym haku przy tym genie, jak się uda. Chyba że to jest nawet piwnica. Ty, doniesiemy go do piwnicy? Dobra, nie będę ryzykował. Zróbmy pierwsze wiszenie. Postawmy pierwszy portal. Kopnijmy gen. Zobaczmy, czy jeszcze... No właśnie, nikogo tutaj nie ma przy nim. Oni idą go zdjąć, więc nawet nie ma czasu, żeby go kopnąć. Widziałem cię, koleżanko. Tu nie ma palety. Okej, czy robicie podmiankę? Nie robicie podmianki. Eee, czy to druga robi gena? Możliwe. Ładnie. Dobra, zniszczmy tą paletę. I wracamy na hak. Ta druga pewnie pójdzie go zdjąć. Albo nie pójdzie? Aż takich pogoniłem? Okej, widziałem cię. To jest hit, pięknie. Trzech rannych, ej, zajebisty meczek się szykuje. Robię podmiankę sobie. Kurde. Oczywiście musiałem hitnąć tego z yy, Borrow Time'em. Pięknie. Drugie wiszenie. Jest dobrze, jeszcze żadnego gena nie zrobili, jest dwa, są dwa wiszenia. Jak na to, jakim jestem pegowatym killerem, to jest naprawdę zajebiście. Tam coś kręcą. No właśnie, pierwszy gen zrobiony. Ten jest cały czas kopnięty. Chłop uciekał gdzieś do centrum. Te palety są zablokowane z tego, co ogarniam. No właśnie, kolego.
Okej. Pytanie, czy masz Decisive Strike'a? Nie masz. Idziemy cię od razu powiesić. Tu jest totemik, dobrze wiedzieć. Dwa wiszenia naraz. To nie wróży dobrze. Postawmy sobie portal. I przejdźmy od razu do tego drugiego chłopa. Zobaczmy, co tu się dzieje. Gen dalej kopnięty. Okej, zdję najpierw tamtego. Ja widziałem tutaj ciebie, jak się chowasz. To jest piękny hit. I teraz pytanie. Idziemy do nich? Czy lecimy do szaka? Bo w szaku powinien być ten drugi chłop. Okej, to chcesz chyba umrzeć. To jest darmowy hit. No to co, podnosimy. Mamy jeden gen zrobiony i tylko dwóch ludków na koncie. Trzech, przepraszam. Szkoda się pozbywać tego haka, ale już trudno. Pytanie, czy ten gen jest skręcony? Zróbmy sobie tu jakiś portal. Mogę jeszcze postawić cztery. Wypadałoby je jakoś rozstawić w tak sensownych miejscach. Okej. Tutaj ktoś robi gena, no właśnie. I widziałem tam drugiego Survivora. Pięknie. Niech spali te wszystkie palety. Skoczyłem, żeby skrócić dystans, chociaż to raczej tak nie działa. Piękny hit. Czy rzuci w paletę? Nie zrzucił. Dobrze zagrał. E, pytanie, czy gonimy za nim? Czy szukamy koleżanki, która gdzieś tu była? Ale koleżanka chyba się ulotniła i w tym momencie straciłem dwójkę, prawda? No to źle zagrałem, nie przewidziałem tego. Myślałem, że to będzie kampić, próbować robić tego gena, jak tylko e, odejdę za chłopem kawałeczek. Pytanie, gdzie on teraz uciekł? Ten gen nie jest robiony. Postawmy sobie jakiś portal na środku, żeby był. I wróćmy, może tą Zarinę znajdziemy. Tak jest. Albo i nie. Chyba jednak się pomyliłem. Kolejny totem. Dobra. Postawmy portal i chodźmy do tamtego. Zobaczmy, czy tam się coś dzieje.
No właśnie, dzieje się. Cześć. Pogonię ją, ale najpierw kopnę tego gena, jest prawie zrobiony. Mają jeszcze cztery, co prawda, do zrobienia, ale mimo wszystko, żeby się zaczął regresować. I teraz gdzie ty uciekłaś? O! Pięknie. I szczerze? Nie usłyszałbym jej, jak była w tej szafie. Mogła się po prostu nie ruszać. Być może po prostu bym poleciał gdzieś dalej. Poweźmy ją na tym haku. Troszeczkę portalików tu mamy. Nie wiem, czy jest sens stawiać kolejny. Gen jest cały czas kopnięty. Tu zrobili gena. Okej, to wejdźmy im naprzeciw. Tam już widzę chłopa. Naprawdę dobry meczek nam się trafił. Dobra, drugie leżenie i chłop gdzie jest? Gdzie skończył tego gena? Aha, dobra, to dajmy go po prostu zdjąć, bo i tak nie dobiegniemy na czas. Powieźmy drugiego. Skończyła po prostu gena za blisko haka, więc zanim byśmy dobiegli, tak by go zdjęła. A tak to już robimy kolejną presję. I teraz tak, dwójka jest ranna, więc na pewno będą uciekać. Tutaj mamy ślady. No właśnie. Twoja koleżanka jest tutaj. Teraz pytanie, gdzie uciekła? Okej, bo uciekła zdjąć drugiego chłopa. Więc w sumie dobrze zrobiła. I teraz pytanie, którą stroną będziecie wiać? Leżysz. Podnosimy. Dajmy im szansę, jakąkolwiek. Szczerze? Damy ciebie na ten dalszy. Tam ci się zdjęli elegancko. Spróbujmy się tepnąć do tego środkowego. Może ich jakoś zaskoczymy. Okej, oni się leczą na haku. Są. Wiem, że ona jest ranna, dlatego zróbmy teraz presję na tego zdrowego. Ojej, oj, nie trafiliśmy. Może nas dużo kosztować. Ale dobrze, ona się będzie bała przyjść, a my gonimy za chłopem. No tylko właśnie, tu jest tyle okien i różnych przejść.
Jakim cudem ja go zgubiłem? Okej. Proszę w tą stronę zrobić kółko. Hmm. Dobra. Damy jej zdjąć po prostu tego chłopa. Postawmy sobie portal. I spróbujmy tam przejść. Może się kusi, akurat trafię timingowo. Idealnie trafiliśmy. Trafmy najpierw tą zdrową, żeby zacząć robić presję. I teraz chodźmy. Nie wiem, za łatwo ich gubię. No ona gdzieś tam uciekła, ale nie widziałem skacz marków. Stwierdziłem, że jednak nie pójdziemy za nią. Ta uciekała w tę stronę. Jest dwójka ranna. Okej, widzę cię. Oj, ładnie zdodżowała. Pięknie. To jej trzeba oddać. Też nie mam wyczucia za bardzo na tych skokach. Ale to jest raczej hit. Oj, to nie był hit. No to teraz ładnie czasowo ugrała. Myślałem, że się cofnie jak wtedy. Ona ładnie gra, ja też gram jak Pepega. Dobra, leży. Yy, nie pamiętam, gdzie tego gena zrobili. Jeden do końca. Dobry meczek w sumie. Myślałem, że będzie prościej. Meczek naprawdę jest dobry. Donieśmy cię tam, jak najdalej po prostu od akcji. Gdzie są geny? Jeden jest tu. Jeden na środku i jeden tu. Okej. Tepnijmy się w takim razie do środkowego. Na zwiady. A środkowy robiony nie jest. Wiecie co? A, nie mogę postawić portalu, mam cooldown, okej. Hmm. Czy teraz mogę? Okej, teraz mogę. I tam zniszczyli mi portal, okej. Tepnijmy się w takim razie do tego. I wiemy, że przy tamtych genach coś kręci. Cześć. Jesteś sam czy z koleżanką? Sam, okej. Ty jesteś zdrowy, więc ona się będzie bała cokolwiek zrobić. Jesteśmy... Ajaj. Dobra, dostał hita. Zniszczymy paletę. Tam coś mi wybuchło, więc jakiś portal był niszczony, tylko pytanie, który? Tu jest ładna pętelka. Musisz to rzucić, chłopie, tak jest, ale ja to niszczę. I on chciał robić dystans. Oj, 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 ale zmisowałem. Nie mają dead hardów. Ogólnie e, nie mają takich metaperków. Dobra. Idę po nią, tylko że wiem, gdzie jest.
I robimy cztery fragi i achievement. Ona jest ranna, powinno być ją słychać z daleka. Okej. Mamy ją. Tym razem usłyszałem szafkę. Dobra, wieszamy, idziemy po chłopa i liczymy, że nie wpadnie do włazu, nie ma adrenaliny. Dobry mecz się udał, tylko teraz jeszcze znaleźć chłopa. O! Sam do nas przyszedł. Cztery fragi Demogorgonem. To jest moja druga, może trzecia gierka w życiu Demogorgonem i chyba pierwsza, gdzie kogokolwiek powiesiłem. Oby dziesiąty level na nim wbity na trzy perki. Dobra. Perfekcyjnie się udało zagrać. Nie ma nic do zniszczenia, niestety, żeby jeszcze punktów zdobyć. Koniec, G G. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze pokażę wam tylko e, tabelę końcową. Ok, dwie rangi na plus i prawie max punktów. Dobra. Do następnego.